Przedstawiamy najnowszą serię falowników Delta serii M. Nowa odsłona falowników to przede wszystkim jeszcze bardziej kompaktowy rozmiar. W porównaniu ze starszymi modelami udało się zredukować aż do sześćdziesięciu procent wykorzystywanego miejsca. Wzmocnieniu poddano powłokę ochronną oraz elementy falownika, co znacząco wydłuży okres bezawaryjności urządzenia, tworząc kompleksowy napęd zarówno do prostych, jak i zaawansowanych aplikacji. Seria M E trzysta prezentowana dzisiaj oprócz podstawowych funkcjonalności posiada wbudowany tranzystor hamowania, a także funkcje pompowe. Do wyboru opcjonalnie dostępna wersja z filtrem E M C oraz funkcją S T O, czyli Safe Torque Off, zapewniającą bezpiecze-, bezpieczne wyłączenie momentu silnika, na przykład w przypadku awarii bądź, e, niepożądanym uruchomieniem maszyny. Przemienniki Delta V F D M E trzysta to kompaktowy napęd z wbudowanym tranzystorem oraz regulatorem P I D z możliwością sterowania skalarnego lub wektorowego bezczujnikowego. Zapewnia zaawansowaną kontrolę hamowania oraz momentu. Wbudowany moduł R S cztery osiem pięć w połączeniu z komunikacją Modbus znacznie ułatwia możliwości komunikacji. Za pomocą wbudowanego portu R J czterdzieści pięć istnieje możliwość połączenia falownika z komputerem i sterowania napędem z poziomu P C. Wzmocnieniu uległa również warstwa płytki P C B, zapewniając lepszą wydajność w trudnych warunkach. Dziękuję za uwagę.